Norwegia tutaj przyjęła jakieś tereny jeszcze od Polski, to trochę słabo dla Polski. Norwegia podbija Pskow, ile Pskow? No 5 zdolności bojowej. No to musi być ostateczna wojna. Tutaj będzie dochodziło do bitew, tutaj jakieś miasto upadło, jakieś kolejne też upadło. Zaraz będzie bitwa o Helsinki. No i to jest 1 do 2 zdolności bojowej, to trochę słabo. Jeśli by coś teraz zaatakowało Polskę, to by się mogło zakończyć tragedią. Dobra, coś zaatakowało Polskę i się nie skończyło tragedią, to dobrze. No chwila, te Helsinki są tak blisko, okej, to jest 1 do 3, jeśli chodzi o zdolność bojową. To trzeba podpisać pokój, już tutaj było widać, że oni tutaj skontratakowali mocno. Polska walczy z Bizancjum, ale to nie jest to samo Bizancjum co kiedyś. 4 zdolności bojowej, no ten Pskow ile ma? Też 4. Polsce musi zdolność bojowa urosnąć. Szwecja ma 1 zdolności bojowej, Polska miała 2. I co, Polska ma Nie, Polska ma wojnę z Wielką Hordą. No ej, no czy Polska tutaj jeszcze będzie upadać? Polska walczy na wszystkie fronty teraz. Polska nie dostała boosta przez naprawdę długi czas. Okej, Polska utraciła jakieś tereny. Karan ich tutaj podbija, to jest jeden zdolności bojowej. No nie no, czy ja